Pan Genio.
Ale na siłę.
Może, może. Taka forma dzisiaj.
No parę ludzi mnie tu zna. E, bardzo się cieszę, bo jednak jestem związany trochę z tym klubem, czy byłem, czy sercem cały czas i bardzo się cieszę, że jesteśmy na stadionie, nie jak za moich czasów, gdzie pan komendant zna, w jakich warunkach się wtedy pracowało, gdzie przyjeżdżał jeszcze ojciec obecnego trenera, bardzo e, człowiek e, miłujący piłkę, pan Edziu Budziwojski, to zawsze opowiadał, w jakich warunkach to Kościerzyna trenuje i umie coś zrobić. Tylko jedno, co mnie boli, będąc jeszcze w Niemczech, czytam w internecie, e, no niestety rozgłos Kaszubii. To jest coś fatalnego, który mnie ciągle boli. Nie mamy dobrego, dobrego o nas zdania. I chciałbym się te dwie strony zapytać między innymi, czy to jest oficjalna rezygnacja tu panów zarządu, czy nie wiem dlaczego właśnie jest takie w mieście pogłoski, różne chodzą. E, sami wiecie, że jeżeli w zarządzie czy coś nie funkcjonuje, no to nie może funkcjonować, nie ma atmosfery, nie ma nic. Przykładem było, jak kiedyś e, pan Tusk nie umiał z prezydentem, jak się zakończyło, e, jak dwóch prokuratorów nie umie ze sobą gadać i to samo ja widzę w, w moim klubie, bo tak mogę powiedzieć, w moim klubie e, czytam różne jakieś, nie wiem, czy to są racje i bardzo oczekuję, ale od wszystkich. To nie jest prywatny kołchoz i się nauczcie, jeżeli chcecie prowadzić, jedna czy druga strona. Ja kiedyś myślałem, że jako staruszek tu może czy wrócę, czy jak przychodzę na mecze, że będzie to wspaniały klub. A tu się robi dla mnie, no nie chcę użyć słów. Mamy przykłady na tej wysokiej polityce. Wiadomo, polska piłka nożna jest dno, jest zerem. To cały świat się śmieje. I my jeszcze w Kaszubii to samo. Ja oczekuję od dwóch stron. Nie wiem, co się tu dzieje, znam obydwie strony i bardzo chciałbym wiedzieć, co się stało, bo to nie jest prywatny, mówię, prywatny kołchoz. I proszę bardzo, i każdego z was, co, dlaczego to tak wynika, skąd to się bierze? Czy to była rezygnacja, czy nie jest, czy, czy, czy jak będzie dalej praca? I mam nadzieję, że się w tej chwili dowiem i później mogę więcej pytań.
Ja może odpowiem. Rafał Ciemiński.
Proszę. Ale członek zarządu czy...
Członek zarządu, członek zarządu Kaszubii, wybrany szesnastego grudnia dwa tysiące dziesiątego.
My na spotkaniu zarządu mieliśmy jakieś zażalenia, prosiliśmy cały czas o rozliczenia klubu. Przez pół roku nie mieliśmy żadnego względu, względu do, do jakichkolwiek faktur, do protokołów z zarządu i uważaliśmy, że klub działa niezgodnie ze statutem. Na tym posiedzeniu zarządu pan Andrzej Miller również też powiedział, że rezygnuje z pracy. Sytuacja zaistniała na parę dni przed rozpoczęciem rozgrywek. Zarząd ustalił przed rozpoczęciem rozgrywek kwotę, którą możemy przeznaczyć na, na utrzymanie pierwszego zespołu, bo to jest jak gdyby nasza wizytówka, pierwszy zespół. Ustaliliśmy kwotę najpierw dwadzieścia pięć tysięcy, później po rozmowach ustaliliśmy dwadzieścia trzy tysiące złotych. Siedem dni przed rozgrywkami pan Andrzej Miller, pełniący funkcję skarbnika, oświadczył, że kwota ma być to siedemnaście tysięcy złotych. My stwierdziliśmy, że jeżeli klubu nie stać, stwierdziliśmy, że nie jesteśmy w stanie zbudować drużyny za siedemnaście tysięcy złotych, która mogłaby spełnić oczekiwania nasze i przede wszystkim członków klubu i kibiców. W związku z tym chcieliśmy podjąć decyzję taką drastyczną dla naszego klubu, nieprzystąpienie do rozgrywek trzecioligowych, a, a walkę w czwartej lidze o, o może jakiś inny cel, o, na, na, na czas, jakieś zagranie na czas, żeby, żeby zobaczyć, jak sytuacja się będzie rozwijała, czy miasto nam wspomoże, czy, czy firmy będą nas wspomagały finansowo, bo no, nie mieliśmy takich środków, żeby, żeby grać w trzeciej lidze, tak uważaliśmy przynajmniej, bo z kwotą siedemnastu tysięcy nie uda się zbudować zespołu w trzeciej lidze, grającego w trzeciej lidze i no, żeby zajął jakieś tam godne miejsce. W związku z tym, że była taka sytuacja, nie mieliśmy tych faktur, żadnych protokołów zarządu, nie było sekretarza na żadnym spotkaniu przez, w ciągu pół roku, był tylko na pierwszym, jak wybieraliśmy. No, cały czas mieliśmy no, pytania do prezesa, do, do pana skarbnika i na te pytania nie dostawaliśmy żadnych odpowiedzi. My pisemnej rezygnacji żadnej nigdy nie złożyliśmy. Ustną rezygnację w, na spotkaniu zarządu podjęliśmy, no, wszyscy praktycznie oprócz pana prezesa, bo i pan Wacław Pałasz, i pan Andrzej Miller, pan Kolczyk, pan Ryszard Krause i ja, że no, no tak się nie da pracować i uważamy, że ten klub przede wszystkim w tej chwili nie działa w ogóle zgodnie ze statutem.
No i w związku z tym nastąpiła taka sytuacja. Odsunęli nas ci dwaj panowie od, od, jakiejkolwiek, od jakichkolwiek podejmowania decyzji. Zaczęli y, rządzić jak gdyby klubem sami we dwójkę, prowadzili ten klub y, przez to pół roku we dwójkę. Chwała im za to i ja w imieniu swoim bardzo im dziękuję, że, że ten klub dotrwał do, do takiego spotkania. O spotkanie prosiliśmy nadzwyczajne, walne już we wrześniu, prosząc komisję o to rewizyjną. Pan prezes nie miał czasu z nami się spotykać, spotykał się w innych miejscach, jak na przykład z nowym trenerem na stacji C P N-u pana Mrowińskiego, nie w naszym takim ładnym budynku, no bo, bo my byliśmy też tutaj na stadionie. Także no, u, uważamy, no pan może nie pamięta, pan może nie pamięta, ale
To akurat jest chyba nieprawda, bo nie pamiętam. Że, że, ja, że ja z prezesem sobie rozmawiałem na stacji. To się wszystko zgadza, ale
Może, może nie zajmę się.
proszę pana, ja chciałbym, żeby pan mi nie przerywał, ja panu za chwileczkę też
że z trenerem i tak dalej, to na pewno nie. No ale
Może, może
jak pan zabierze głos.
jeśli ktoś już takie rzeczy gada, ja jestem osobą y, prywatną, członkiem zarazem tutaj tego
Ale to pana
Proszę
klubu i robię
akurat nie
pana, pan
jak najwięcej.
dotyczy.
ma lokal publiczny i może tam każdy przyjść.
No i każdy ma prawo wejść.
Może pan prezes przyjść, może pan trener sobie przyjść, ale ja mówię o zaistniałej sytuacji.
Ale nie chodzi o to.
Myślę, że to nie jest, to nie jest najważniejsza rzecz.
Tak, kiedyś pan Jaszczębowski przyjeżdżał do mnie, oczywiście po samochód, nie?
Tutaj w klubie, no ale ja może, może tak mówiliśmy spokojnie.
Proszę pana, to nie jest najważniejsza rzecz, na w jakiej się spotkaliśmy dzisiaj. Gdzie się kto z kim spotkał. Ja tylko przedstawiam, ja tylko przedstawiam autentyczne fakty, jakie miały miejsce.
No to po co takie w ogóle głupoty rozpoczynać? To nie jest autentyczne.
Będąc na stadionie, był też członek z komisji rewizyjnej. No, pan prezes po prostu nie dysponował czasem dla nas i, i tak to wyszło. Komisja rewizyjna stwierdziła, że dla dobra klubu spotkanie odbędzie się na początku grudnia. Nie znamy powodów też, dlaczego nie, spot- nie spotkaliśmy się na początku grudnia, a spotykamy się jedenastego stycznia dwa tysiące dwunastego, gdzie zawodnicy już rozpoczęli jak gdyby przygotowania do, do nowej rundy, do nowych rozgrywek i myślę, że też nie wiedzą jak gdyby na czym stoją, jaka jest ich sytuacja, bo też z tego co ja wiem, to, to nie dostali wynagrodzeń za dwa miesiące i no, sytuacja jest wręcz no, nie napawająca optymizmem w tej chwili. Także tyle wytłumaczeń z mojej strony.
Nie no, tylko mam pytanie, czy jeżeli mieliście problemy, czy jakimś pismem możecie, a z prośbą, czy zapytaniem, czy składaliście jakieś deklaracje?
Żadnej rezygnacji pisemnej nigdzie nie złożyliśmy. Rozmawialiśmy przy rozmowie w naszym biurze na dole, rozmawialiśmy sobie. No, były to dosyć trudne rozmowy, no bo jeżeli Jedni twierdzą, że tych pieniędzy wystarcza na prowadzenie klubu, a się okazuje, że jest teraz siedemdziesiąt dwa tysiące za-, zaległości.
Ale skąd wtedy ja czekam, że rez-, o tej rezygnacji? Czy nie można było powiedzieć?
Nie wiem, media są od tego, żeby pisać, to jest ich prawo i mają do tego prawo. Ja oświadczenia jako takiego żadnego nigdzie nie złożyłem.
Dobrze.
Yy, nie wiem, pan wiceprezes niech wypowie się za siebie, pan Wacek Pałasz nie wiem, czy jest.
Ja też nie. Dziękujemy.
Ustne było takie, tam żeśmy no, rozmawiali, wiadomo jak.
Czy, czy pan prezes coś w tej sprawie?
Tak. Jeśli chodzi o spotkania klubu sportowego z członkami zarządu, które się odbywały u nas na dole w pomieszczeniu, poinformuję Państwa w ten sposób, że pan Rafał Cimiński zajmował się rekrutacją zawodników do zespołu trzecioligowego wraz z panem wiceprezesem Ryszardem Krauzem. Na niektórych spotkaniach dochodziło do tego, że po prostu nie mogliśmy mieć e, budżetu takiego, który ten budżet byłby nadwyżką dla naszego klubu, działałby to w odwrotnym kierunku. Dlatego <clears throat> powiedziałem, <clears throat> przepraszam bardzo, <clears throat> na jednych ze spotkań, że nie możemy mieć takiego budżetu, ponieważ nie stać Kaszubii na taki budżet.
Ja nie.
Dlatego wciągniemy w zespół od pana Bartka Bibra juniorów, gdzie panowie oświadczyli, że ci juniorzy są za młodzi wiekowo, żeby pociągnąć w trzeciej lidze. Powiedziałem, spróbujmy i niech, niech ci zawodnicy sobie pograją. Dlatego, dlatego, Rysiu, jak nie, no to proszę powiedzieć. No, słucham.
Mirek bajek nie opowiada.
Przerywaj, niech pan prezes mówi.
Proszę Państwa, może ja teraz, jeśli ja do, dopowiem o tych sprawach finansowych. Myśmy przejęli klub w grudniu, w styczniu troszeczkę nawet nieprzygotowani do tej roli, zaskoczeni poniekąd. Ja nie byłem na walnym, poproszono mnie, żeby być tym skarbnikiem, zgodziłem się i poszło, czas leciał tak szybko, że po prostu ciężko to było też no, ogarnąć. Na początku tego miesiąca stycznia ja osobiście, ja osobiście no, na zarządzie jakimś tam kolejnym powiedziałem, że rolą członków zarządu jest nie tylko wymyślanie, siedzenie i rozmowa i jakieś yy, wymyślania, po prostu rolą zarządu jest też przynoszenie, szukanie sponsorów, bo na tym to polega. Innej, innej tu nie ma możliwości, żeby klub fun- funkcjonował. Zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że jeszcze nie była przyznana dotacja z Urzędu Miasta. Nikt nie wiedział, ile ta dotacja będzie wynosiła.
Ale udało się w tym styczniu pozyskać naprawdę fajnych sponsorów. Typu Wisline, typu pan Raczkowski z Wielkiego Klincza, którzy ci dwaj sponsorzy spowodowali to, że myśmy mogli już jakąś kwotą dysponować. I ja cieszyłem się tą kwotą, że ta kwota taka jest. I ja ją mam zapisane u mnie w notatkach, że ta kwota wynosiła tyle. I ja przedstawiam. Pozyskałem sponsora tego, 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 tego. Cieszę się i przedstawiam, że zebrałem dwadzieścia tysięcy na przykład złotych, bo było około tego. I ja się cieszyłem, ale to nie, nie pozwala na ustalanie żadnych kwot, jakie my możemy wy, wydać. Kwoty ustala się do, do tego, co się ma stałego, czyli stali sponsorzy, stała dotacja i to jest wynik, do którego można ustawić sobie wydatki. To nie jest, że siąść i pan Rafał Ciemiński, jeśli już nazwiskami jedziemy, to był od spraw y, kadrowych do sporządzenia listy y, zawodników, którzy byliby ewentualnie sprawdzeni i przydatni w przyszłości w klubie. No ale to miało polegać na tym, że listę człon- tych y, y, piłkarzy przedstawia. Ale co do, do y, wynagrodzeń, to ja uważam, po to jest zarząd. A nie, że przedstawia się, poproszę listę. Lista cak, cak, cak. Ja mówię, no to teraz zrobimy, ustalimy yy, gaże, te stypendia tych chłopaków. Już jest zrobione. Wynik równa się tyle. No nie do przyjęcia. Nie do przyjęcia wynik, gdzie my nie mamy w rękach żadnych atutów, a tylko moje, to były moje słowa, że mamy takie pieniądze. Ja się po prostu cieszyłem, że udało się pozyskać takich sponsorów. To nie było adekwatne do tego, że możemy tyle wydać i będziemy co miesiąc.
Ja bardzo przepraszam, panie Andrzeju, jeżeli...
Ja nie wcinałem się w słowo, przepraszam panie Rafale. No, ja, ja po prostu, ja nie będę ryzykował na to, żeby po prostu przyjąć te sprawy, yy, te wyniki. Następną sprawą jest tak, że yy, przysz, przyszła, yy, dostaliśmy tą dotację, już przyznano nam. Dalej nie można było sobie yy, ustalać nad jakieś tego. Przy, już skracam tą moją wypowiedź, przy wynikach, podliczeniach pana kolegi Rafała,